Witam was, widzowie, w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy w wieży kontroli lotów w Greater Rockford. Tylko wpiszę wind direction i wind speed. Wind. Dobra, napisałem. To teraz sprawdzę. O, ciekawe, jak ta linia lotnicza naprawdę ma prawdziwą nazwę, jaką ma. Oj, wyszłem niechcący. Znów. 747, no. Dobra, ktoś ląduje, ktoś kołuje może. Pushback. O, tu weszłem. Powinni te wyjście też lepiej zrobić. Air France też 747.
Dobra, niech jedzie tą Lufthansą do 25C. A ten Air France to co robi? Co on nie wie, że jest kontroler? Pisałem, że online wieża kontroli. O! Mogło dojść do wypadku. No oczywiście nic by się nikomu nie stało. Dobra, ten Lufthansą niech jedzie do 25C, czyli tam. Co ten Nitro robi? On tu ląduje? Jezus Maria. Przecież nic nie pisał. I to jeszcze tam, gdzie ma Lufthansa lądować. Startować. A nie. O, Lufthansa je. Czekaj, 25C. Do 25C miała jechać. A pojechał do 25L. No ale dobra. Co oni robią?
Nie wiem, czy tego Game Passa warto kupywać, wiecie? Ale czasem się ludzie słuchają, czasem nie. Zależy, na jakich się też trafi. Dobra, pierw Air France leci. Ale powinien pierw... Lufthansa powinna pierw. O nie wiem, dziwne, dziwne. Dobra, wracam z Freecama. Może ktoś napisał coś. Dobra, napisał, że jest 25L. No widzicie, tylko Lufthansa się posłuchała. Ten gościu. Dobra, fajny. Będzie na YouTube. Jak oglądacie, to już jest. A ja się z wami żegnam. Pa.